Cześć, tym razem zabieram Was na wyprawę na zamek w Łapalicach, który mógłby być moim zdaniem nawet reprezentantem pewnego niespełnionego marzenia, ale o tym może troszkę później. Póki co jestem na przystanku Karczemki, skąd będę próbować łapać stopa. Oczywiście z nieodzowną tabliczką byle dalej. Chwila, moment. Już przeteleportowaliśmy się do Łapalic. I oczywiście zgadnijcie, jak nazywa się ulica, która prowadzi na zamek. Tak, oczywiście, jest to ulica Zamkowa. No to ruszamy w drogę. I nawet na takiej drodze jak ta udało mi się złapać okazję, dzięki której dotarłem na zamek. Na zamku aż do tej pory widnieją informacje o tym, że jest to teren budowy. Pan Piotr, który budował ten zamek, dostał pozwolenie na wybudowanie domu z pracownią rzeźby. A zamiast tego stwierdził, a machnę sobie zamczysko. I tak też zrobił. Gdy przyszli inspektorzy z kontroli, to musieli mieć naprawdę niezłe miny, gdy zobaczyli taką wielką budowlę na miejscu. Lecz niestety inspektorzy nie pozwolili dokończyć panu Piotrowi budowy i dlatego takie coś stoi tutaj do dzisiaj. Pałac ma aż 12 wież i na każdej schody kończą się znienacka. A oto widok właśnie z jednej z nich. Ponadto, zwiedzając zamek, natknąłem się na miejsce, które do złudzenia przypominało salę balową. Myślę, że nie jedna para chciałaby właśnie w tym miejscu wziąć ślub ze swoim wybrankiem. Pod salą balową było coś, gdzie, jak sądzę, miał powstać basen. Gdyby panu Piotrowi udało się zrealizować swoje marzenie, to miałby iście królewską rezydencję. Jak każdy ceniony siebie zamek, ten w Łapalicach również miał podziemie. Chodząc po nich czułem się tak, jakbym nagle trafił do jakiejś gry komputerowej. Zamek miał też swoją ciemną strefę, a tam ukryte było takie oto pomieszczenie. Przyznam, że to dosyć ciekawe uczucie jest wejść do komnaty rozpusty. I co widać z okien? No to w końcu nadchodzi moment, w którym to symbol niespełnionego marzenia trzeba zostawić z tyłu. No i iść dalej.
No i zamek w Łapalicach zostawiliśmy już za sobą. No i postanowiłem pójść przez las. Dopiero i w tym momencie mogę rzec, że zaczyna się przygoda. Bo kompletnie nie mam zielonego pojęcia, w którą stronę iść. Jedyne jaką mam wskazówkę, to to, że są znaczki dla Nordic Walkingowców. Chyba tędy trzeba iść. I co teraz? Trzy drogi. I weź tu teraz znajdź właściwą. A! Idziemy tędy. No i docieramy do kawałka cywilizacji. Którędy teraz iść? No, na szczęście jest kamyk. Czyli co? Idziemy tędy. I to jest właśnie ławka asesora. I bardziej chodzi nie o to tego pana, co tutaj siedzi, tylko o ten punkt widokowy, który jest tutaj. No i w końcu dochodzimy do momentu, w którym i to miejsce trzeba niestety opuścić. Idziemy właśnie w stronę wylotówki i oczywiście będziemy już łapać w stronę Gdańska.
W drodze powrotnej pogoda mnie nie rozpieszczała, ale pomimo to i tak udało mi się szczęśliwie dotrzeć do Gdańska. No i to chyba byłby już koniec mojej przygody z Łapalicami. A jeśli tobie podobał się ten film, zapraszam do komentowania, lajkowania, klikania łapki w górę. Dzięki wielkie, na razie.